Witam wszystkich. Zbliżają się wybory prezydenckie w Polsce w roku dwa tysiące dwudziestym piątym i z tej okazji chciałem zobaczyć, co na ten temat sądzi A I, a w szczególności porównać programy wyborcze kandydatów, a w zasadzie dać sztucznej inteligencji do porównania. W związku z tym wykorzystamy dzisiaj nowy model Gemma trzy od Google'a, który dość dobrze mówi po polsku i ten model zasilimy tak naprawdę informacjami na temat programów wyborczych każdego z kandydatów. Tutaj mamy programy wyborcze ze strony Interii, które sobie skopiowałem do plików tekstowych. Te pliki tekstowe będziemy wrzucać do bazy danych wektorowej, a następnie będziemy tym wszystkim zasilać nasz model sztucznej inteligencji. Zobaczymy, co nam powie na temat każdego z kandydatów, jakie ma mocne i słabe strony każdy program wyborczy i porównamy. Do tego celu użyjemy gotowej aplikacji tutaj z GitHuba, to jest adres Simple RAG, czyli Retrieval Augmented Generation, czyli wspomagane, generacja wspomagana wyciąganiem danych z plików i do tego celu zainstalowałem ten model w maszynie wirtualnej. Mam taką maszynę wirtualną. Wygląda to tutaj na VirtualBoxie w ten sposób. Ma osiem giga i cztery procesory zaalokowane. To powinno wystarczyć, żeby nam ten model tutaj obsłużyć, w zasadzie wywołania do tego modelu. On sobie tutaj działa. Na tą chwilę ma zero C P U. Zalogujmy się, zobaczymy, jak ta maszyna wygląda. Może powiększę czcionki za chwilę. Proszę, to chyba będzie widoczne. Widać, że jest na Ubuntu. Ten projekt jest tutaj wgrany do katalogu Local Assistance Examples and i dalej Simple RAG. Na potrzeby tego tutaj mojego, mojej zabawy musiałem lokalnie zainstalować model sobie w komputerze, tym hoście. Ten model nazywa się w ten sposób Gemma trzy dwanaście B, natomiast no jest kilka wersji tego modelu. Można sobie wybrać taki, który jest mniej zasobożerny. To zresztą jest tutaj widoczne, że mamy wersji trzy, cztery nawet. Ten jest na telefony komórkowe, ten na kartę z czteroma gigami pamięci, a ten jest na kartę szesnastogigową. Ja akurat używam R T X czterdzieści sześćdziesiąt Ti wersji szesnaście giga, specjalnie kupiłem do zabawy z modelami. I aby móc skorzystać z tego lokalnego modelu, tutaj uruchomionego na moim komputerze hoście, to musiałem przerobić troszeczkę program. W szczególności musiałem pozmieniać tutaj W kodzie odwołanie do modelu, tutaj mamy nazwę modelu. To jest jedna sprawa. Druga sprawa jest tutaj, mamy odwołanie po A P I do tego modelu lokalnego, tutaj Ollamy. Znaczy to jest tak naprawdę engine Ollama, który uruchamia ten właśnie tutaj nasz model językowy GEMMA. To to jest do zmiany, natomiast cała reszta w zasadzie ja tu jeszcze zrobiłem możliwość, dorobiłem możliwość czytania z pliku tekstowego i C S V, ale to już nie ma jakby większego znaczenia. Teraz uruchommy program i zobaczymy, jak on tam sobie będzie radził. On nam tutaj podaje, gdzie mamy się za pomocą przeglądarki dostać, więc ja na potrzeby tego wejdę pod ten link. Proszę bardzo, te programy wyborcze, o których mówiłem, z tych stron Interii, ja powrzucałem to wszystko do pliku. Wygląda to mniej więcej w ten sposób. Rafał Trzaskowski, Karol Nawrocki i Sławomir Mentzen. Będziemy lecieć od góry do dołu i będziemy zadawać to samo pytanie odnośnie programu każdego z kandydatów. Więc zacznijmy kolejno. Od góry był, tutaj akurat mi się pojawia pierwszy Karol Nawrocki, więc niech będzie. Ładujemy to wszystko do modelu. Zobaczmy, co tutaj w naszym prompcie się pojawiło. Załadował sobie plik. Mam gotowe pytanie przygotowane. Ono będzie wyglądało w ten sposób. Zapytamy tak samo o każdego z kandydatów i zaczyna analizować. Zobaczmy, jak tam moja karta grafiki. Widać, wbiła na sto procent. On teraz myśli, zaraz zobaczymy, co nam powie o Karolu Nawrockim i o jego programie wyborczym. W tej chwili to, co robi maszyna, to tutaj ta maszyna uruchomiona w maszynie wirtualnej, jako maszyna wirtualna, kontaktuje się z moim lokalnym komputerem, z modelem, z frameworkiem Ollamy i z modelem Gemmą za pomocą A P I. Przekazuje informacje. Jakie informacje przekazuje? Dokładnie takie. Tutaj wyciągnął dane z pliku o Karolu Nawrockim i dotkleił tak naprawdę moje pytanie w języku polskim. Zobaczymy, co on, co on nam tutaj na ten temat powie. W tej chwili analizuje to wszystko, czyli model generuje wynik. Zaraz powinniśmy dostać odpowiedź. Myślę, że to potrwa jeszcze z kilkanaście sekund. No kartę mam, powiedzmy, nie jest super szybka, ale o, jest. Jest już wynik. Zobaczmy, jak to wygląda w przeglądarce. Proszę, przeanalizujmy program. Ogólna charakterystyka programu, mocne strony programu, których jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, ale widzimy, że tak samo jest sześć słabych stron. Podsumowanie. Ma swoje słabe i mocne strony, jednocześnie brakuje w nim szczegółowych planów, analizy finansowej i pewnej spójności w niektórych obszarach.
To tyle na temat Karola. Zobaczmy następnego, więc ja muszę wyczyścić bazę danych wektorową, żeby usunąć te wpisy dotyczące Karola. Następny w kolejce był Rafał Trzaskowski. Proszę bardzo. Rafał wszedł. Tutaj widać, że został załadowany. Tutaj zadamy mu to oczywiście to samo pytanie, w związku z czym ja sobie skopiuję tutaj to pytanie i zobaczmy, co powie na temat Rafała i myśli. Jak widać, karta znowu na sto procent, pamięć siedemdziesiąt cztery procent z szesnastu giga, to myślę, że to około trzynastu, dwunastu gigabajtów spokojnie wciągnęło. Myśli i zaraz będziemy mieli informację na temat Rafała. Przypominam, że to wszystko jest tutaj wyciągnięte z tego pliku tekstowego. Baza danych wykonuje pewną operację matematyczną, żeby wyciągnąć te dane i dokleja tak naprawdę tylko moje pytanie. I zaraz będziemy mieli odpowiedź na temat programu Rafała. Sam jestem ciekaw, co na ten temat sądzi sztuczna inteligencja. Na koniec spróbujemy dać mu do porównania trzech kandydatów, aczkolwiek wiem, że to nie zadziała, ponieważ niestety, ale ilość danych, jaką można jednorazowo wepchać, jest w jakiś sposób tam ograniczona i w związku z tym musimy to wszystko robić pojedynczo. Proszę o to. Analiza programu Rafała Trzaskowskiego, ogólny opis programu, mocne strony, których jest raz, dwa, trzy, pięć i są też słabe strony, których jest dokładnie tyle samo. Kwestia kontrowersyjna nawet jest poruszona. Proszę bardzo, podsumowanie. Prezentuje ambitną wizję modernizacji Polski, skupiającą się na rozwoju gospodarczym, bezpieczeństwie obywateli, jednak ma też swoje słabości związane z finansowaniem, kontrowersje społeczne oraz brak szczegółowych planów implementacyjnych. Tyle na temat Rafała sądzi sztuczna inteligencja. Zobaczmy temat ostatni, czyli Sławka Mentzena. Tutaj wyczyścimy sobie bazę, żeby było na czysto. Jest wyczyszczona. Teraz ja załaduję dane o Sławku i zobaczymy, co na temat Sławka sądzi, sądzi sztuczna inteligencja. Pytanie oczywiście identyczne. Proszę bardzo. Opisz wszystko w języku polskim i jedziemy. Tutaj jest tekst, który podkleił no, stosunkowo dużo, a to chyba wynika z tego, że po prostu dużo było tutaj na stronie Interii. Pamiętamy, że wszystko jest z tych stron, tak? Ja sobie wziąłem gotowe, przekleiłem tylko do plików tekstowych. Każdy z kandydatów, proszę bardzo, i jego dane są poniżej. I zobaczymy teraz, co sądzi sztuczna inteligencja o naszym kandydacie. Jak widać, pracuje pełną parą, elektroniczny mózg i zaraz nam powie, czy jest wszystko ok i w jakim zakresie. Dużo danych, więc musi dużo pomyśleć. Zakładam, że się nie zmęczy.
Jeżeli chodzi o apkę, no to widać, że ona tutaj tylko tak naprawdę ten ruch z bazy danych obsługuje i za pomocą A P I do mojego głównego komputera wysyła, który tutaj pracuje. Nie mam jakiegoś szybkiego komputera. Jest odpowiedź. Proszę bardzo. Mocne strony programu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Słabe strony programu. Tyle samo. I podsumowanie. Program Sławomira Mentzena to radykalne zmiany, postawienie na wolność gospodarczą, ograniczanie biurokracji, niezależność Polski. Ma silne strony, ale wiąże się z ryzykiem i brakiem rozwiązań problemów społecznych. Kluczowym wyzwaniem będzie przedstawienie bardziej szczegółowych i realistycznych planów realizacji postulatów. Dobrze, i na koniec porównanie trzech kandydatów, przy czym tutaj muszę zwrócić uwagę, że to się nie do końca uda, bo niestety, ale miejsce, w którym wysyłamy zapytanie, jest ograniczone, więc spodziewam się wyników nie do końca poprawnych, ale porównajmy. Spróbujmy załadować trzy, czyli Karola, proszę bardzo, następnie Rafała i następnie pana Sławka. I zapytamy o to samo, tylko tutaj napiszemy, że chodzi nam o trzech kandydatów. Podaj mocne i słabe strony każdego z kandydatów. Może zapytajmy, który, który z programów ma naj... A oto porównanie trzech kandydatów. Pytanie było: przeanalizuj program wyborczy trzech kandydatów na prezydenta Polski. I zobaczmy, co na ten temat sądzi sztuczna inteligencja. Przewijając w dół, dostajemy odpowiedź, analiza. Sztuczna inteligencja zaliczyła trzech kandydatów do następujących grup: liberalno-konserwatywny, lewicowo-społeczny oraz nacjonalistyczno-gospodarczy. Kto jest kto, to pozostawiam Wam do odgadnięcia, natomiast widzimy analizę każdego z kandydatów, jakie są mocne i słabe strony. Proszę bardzo, lewicowy społeczny, kluczowe elementy. Progresywne podatki, proszę. Mocne i słabe strony i zobaczmy, co nam powie na temat możliwości realizacji programu każdego. Zobaczmy, kandydat A, liberalno-konserwatywny, ma najprawdopodobniej największe szanse na realizację swojego programu. Dlaczego? Jest kompromisowy, ma wsparcie społeczne i ma realistyczne cele. I to taka ciekawostka. To tyle na temat dzisiejszej zabawy. Mam nadzieję, że podobało się. Dziękuję i do usłyszenia.